Kurwa, z- wezmę jeszcze pomidora.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Subsistence razem z Piotrkiem.
Siemano, siemano, jeszcze pomidorka zjem i <laughs> lecimy.
Dobra.
<laughs> Już.
<laughs> Spoko. No i tak, dzisiaj atak kolejny na tą małą bazę, czy małą, no średnią powiedzmy.
Dobra, raszujemy.
I będziemy później robili czekany. Mam nadzieję, że nam uda się w miarę jakoś to zrobić. Dosyć długi jest ten dzień, tak jak zauważyliśmy, nie wiem, czy coś się zmieniło, ale... A na którą my biegniemy? Na tą tu po prawej tą, nie? Czy na którą?
Nie, na tą nową, co nie byliśmy.
A, no tą nową. No dobra, dobra. I stwierdziliśmy, że chyba zostawimy tą bazę, co ostatnio żeśmy rajdowali, bo ona miała aż trzy skrzynki, więc yy, no opłaca nam się, żeby lutować ją co jakiś czas, rajdować. A tamtych innych sąsiadów możemy wysadzić tym B C U. Także zobaczymy. Jeszcze chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji oraz yy, jeśli wam się podobają filmiki, to możecie zostawić lajka oraz śmiało skomentować. Pamiętajcie o minimum siedmiu słowach, bo wtedy algorytm YouTube'a nie traktuje tego jako spam. E, weźmiemy sobie... O, ten już, kurde, kombułę.
Headshot.
Ja mam teraz zapalające. Się zastanawiam, czy... Pusto jakoś.
Oni przybiegną skądś. Oni skądś przybiegną, oni się rozeszli chyba.
Ta? Chyba tak. Jeszcze patrzę, czy min nie ma.
Ja bym jeszcze poczekał, zanim podejdę.
O! Oni już tam są na górze. Dobra. Co to? A tu jest. Dobra, pad.
Gdzie? Na balkonie?
Na gó- ta.
Jest tam jeszcze? To nie strzelaj.
Jest. Strzelać? A, o ty kurde, dobre. Jara się. O ty kurde, mi strzelił.
Słyszę, jak dostaję obrażenia.
Ta. Ja też tu rzucę, podpalę im drzwi. Czy nie?
Podpal, podpal. Podpal drzwi, podpal.
Ja, aż widziałem, co było przez ten, ale jazda.
Ładnie.
Co tu się odwala? Ludziska. Kurde no, grubo. Fajnie, bo to dużo dosyć zabiera.
No już zaczęliśmy ogarniać tą grę trochę.
No. Dobra. Niech się jara. Ile żeśmy? No widzicie, ładnie nawet poszło. <laughs> Żeby było tak, że można wypukać to pyk, pyk, pyk. Dawaj, lecimy. Niszczymy im to. A, niech se nawala. E, no spokojnie. To on nawalał, wiesz, gdzieś tam.
Nie wiem skąd.
No nie, nie mamy. Także trzeba to... No i nasze dalsze plany.
Zostawię ten jeden koktajl, nie?
Tak, tak. Nasze dalsze plany będzie to zejście do piekła. <laughs> Kurde, irytuje mnie ten chłop, jak strzela tam, ale dobra.
<laughs> Obsrał zbroję na maksa, jak tam poleciały te koktajle.
Tak jest to dziwne, bo... No. <laughs> Dokładnie. Także... E, jak zejdziemy do piekła, to spróbujemy zdobyć te specjalne minerały. Tylko mam nadzieję, że tam nie zginiemy, bo jeśli byśmy zginęli, to będzie katastrofa. Bo trochę żeśmy tutaj to, co tutaj mamy na sobie, to zbierali. W sumie dotychczas, no te wszystkie odcinki. Także robimy na pewno jeszcze apteczek. Ja mam dwie, Piotrek ma dwie. Bandaży, jedzenie, picie. Tak.
Ja mam trzy nawet.
O, no to je, właśnie, jeszcze lepiej, bo, bo tak.
Bo ja nie użyłem na pierwszym ataku.
No właśnie. I no dobrze, mamy te lepsze bronie, z nimi jesteśmy mocniejsi. Ja sobie już kamizelkę ulepszyłem, żeśmy jeszcze kugara jednego upolowali w nocy. Poza nagraniem. No i co? I lecimy. Zaraz to rozwalimy. Mam nadzieję, że tu... No tak, jedna skrzynka to na bank będzie, ale dwie to wątpię. Ale kto wie. Trzeba będzie jeszcze tokarkę zrobić i stanowisko tych pojazdów i jeszcze meble pokażemy, bo to też nowość z ostatniej aktualizacji, której dodali tam.
Dobra, szykuj się.
Dobra. Uwaga, odsuń się, tak?
Gotowy?
No, no. Okej. O, dobra, mamy. Granaty, zajebiście. Biorę. Jeszcze tą krótkofalówkę, no zastanawiam się, czy ją użyć.
Chyba jest typ.
Ale wyleciał chłop, stary. Ale, no pięknie, to, to... No, dużo ammo. Mieli coś, trochę popiołu. O! Cynę. Potas.
Masz może linę? Zwykłą?
No nie mam. A co?
A właśnie granata robię, to bym zrobił od razu na tej strzale, bo mam tą strzałę jedną.
A, a wiesz co? Szkoda tego, wydaje mi się. Szkoda. A tutaj coś? A nie, to tylko tyle. Kurde, mała ta ich baza, nie?
Tak, to jest z tych nowych baz, nie?
Tak. Ale dostali stary łupnia. No pięknie.
Ilu ich było? Trzech, czterech?
Tak. No, ładnie.
Naprawdę.
No dobra, to co, ładujemy na następną od razu?
Kurde, no kusi. Może ich zrajdujemy, bo w sumie...
Kusi, co?
No ile nam to zajęło? Chwilę, nie?
No chwilę.
Także, o, tam ci widzę, że kurde...
Hmm. Dobra, to ja się tak przyczaję, poczekaj, zerknijmy, jak to wygląda. Oni mają balkon na tą stronę, będą strzelać z dworu.
Ta uwaga, niedźwiedź po prawej. O, stary. Dobrze. <laughs>
Dobrze, że ty masz shotguna. <laughs> Nie słyszałem, bo gadałem.
No, ta. Okej. Czekaj, patrzę jeszcze na ping, bo mi przez chwilę, o kurde, wzrosło trochę. Ale mam nadzieję, że...
No, poczekaj, poczekaj, ja spróbuję przysnajpić typa tak jak tam.
Dobra.
Nie widzę ich tu.
Ta, ja też, no jakoś, kurde, coś...
Oni się gdzieś rozeszli.
No, bez kitu.
W środku nie widzę go też.
Nie ma ich, ty. O, kurde, w krzaku siedzi. Ukryty. Dobra, dobra. A, to spryciarz, stary. Oni wykorzystują tereny.
A, jest na górze typ, na balkonie.
Ta, ała.
Nie wiem, czy trafiłem.
Co za dziady.
Tak, oni wykorzystują teren.
Ta, spryt.
To już jest dwóch.
Tu więcej nie widzę. Eee, dokładnie.
Jeżeli są, to przybiegną.
Możemy mołotowem. Patrzę, czy gdzieś tu nie ma przypadkiem.
Już działam.
Jest mina, jak coś. Za tym.
Ja bym ją rozbroił. Zostaw ją na razie.
Ta? Będziesz chciał zobaczyć, czy to się da.
Ta, podejdę od tyłu po prostu i...
Tylko może mi oddaj sprzęt, żebyś nie, nie ucierpiał w sensie z hełmem i tak dalej.
Tak, tak.
Tylko to rozwalmy. No, tobie też się tak zrobiło, że... Fajnie. Ty, no naprawdę. A ja mam granata. Użyć granata?
Jak drzwi rozwalimy, to wrzucisz.
Ale to po co?
Do środka.
A, szkoda.
Chociaż na tą dużą bazę możemy zostawić, nie?
Na drzwi lepiej. No dobra, w sumie racja.
Bo tam było wielu typów.
To prawda. O kurde, nie wiem, czy mi wystarczy. Wystarczy nam na rozwalenie tego. Ile masz jeszcze tej sikiery?
Całą i drugiej troszeczkę.
No to starczy.
E, nie, końcówkę już mam.
Okej.
Ja mam końcówkę.
O kurde. No to grubo. To może na granatu wleci? Nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Szkoda trochę, no ale co.
No nie, szkoda, szkoda. W sumie granat to rzeczywiście się nam przyda do zrajdowania. Tam były dwie, jeszcze jedne drzwi, nie? Hmm. No i lipa, i mi się też skończy.
A masz yy, złom?
Nie mam złomu. Niestety.
Dobra. Kładę granat.
Jednak... A ty też masz granata. Dobra, lecimy, co zrobimy. Ty, tak to nie kładź. Bo ty stary dostaniesz. A nie, dobra.
Jest typ na górze chyba? Jest.
Okej.
Chyba na górze coś widziałem, nie jestem pewien.
Ty, ty, ale lód. Zoba.
Uła. Patrz, dawno nie byliśmy i oni mają panele.
Grubo. Ta. Tylko nie wiem, czy ja... A tak, wziąłem wszystko.
A, dobra.
No to stary.
Na, na górze spokój.
Miodzio. Panel, miedź to. To wszystko. Ło to. Tu słabo. Znaczy... Słabo. Ja za ten panel to muszę się ładnie... A, wiem co stary. Ja miałem taką bazę. I pewnie tam będzie u tamtych, że winda była. Do góry.
A, kurczaki.
I co, chcesz ryzykować z tym? Tylko oddaj, oddaj tą. Uważaj, stój! Chodź tu do mnie. Odwróć się. Ale stary, ja już... Dobra, bo ja już nie mam jak to wziąć.
Nie masz jak? To wyrzuć jakieś graty takie, wiesz, śmieci.
Nie. Dobra. Wyrzucę to. I to wezmę. Kurde, co tu by wyrzucić? Eee, zjem jagody już. Dobra.
Gdzie ten Claymore jest?
Golas. Tu jest stary, byłeś obok tego tak blisko. Na kucaka. Wielki eksperyment Piotrka.
Nie pamiętam, która strona była która.
O,
Chyba tak.
<laughs> o Jezu, nie. O Jezu.
No mam jeden jeden, ale nic się nie da zrobić.
Nie, nie podchodź.
Nie, od tej strony mogę.
Ta?
Bo on wybucha w jedną stronę.
Aha. No ale lipa, nie możesz E przytrzymać i tak dalej.
Nie, nic się nie da zrobić. A właśnie, ty. Widzisz? Tu mogę chodzić.
Ta.
Ty się ocen, jak będziesz strzelał do tego.
Nie, nic się nie da zrobić.
Co chłop, dobre. No, teraz ładnie, ładna animacja.
Widzisz, bo to on, Claymore wybucha w stronę wypukłą.
Aha, no to dobre.
I tam ma czujnik i tam wybucha.
To elegancko.
Dobra, lecimy na bazę.
Ta. No mamy kolejny panel, więc zwycięstwo totalne.
Nice, nice, petarda.
No.
To podejrzewam, że w tamtej pierwszej bazie, która była, ona jest trochę większa od tej, to tam też będzie.
Mm. Może być.
Dawno nie byliśmy w bazach i dlatego.
Tak, może tak być, no.
Dlatego takie luty są.
To bardzo dobrze, bo naprawdę nam się to przyda. No ciekawe, ciekawe. Żebyśmy mieli teraz, nam się to porobiło. Ja mam dużo tego tłuszczu, więc spokojnie jakoś z tym olejem będzie. Ty właśnie, jak tam kury, nie umarły? Żyją, dobra.
No nie.
Dam im tego. A dam ci ciuchy, ej. Yy, tutaj rzucę ci sprzęt. To, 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 to. Chyba wszystko.
Dobra.
I tak, yy, od razu patrzę. O, dwanaście tłuszczu, super. Włączamy. I zaraz zbuduję pierwszy czekan.
Nice.
dwanaście kryształu. I co tam? Sztabki. A, sztabek nie mamy tyle, nie? No, przydałyby się. Sztabki. Sztabki dziesięć tego i pięć jest, jest. No to powinno. Okej. No tak, ej, tamte czekany będzie, no jeszcze trzeba trochę żelaza poprzy-, przytapiać.
To.
To na bank. Tylko czy nam to starczy? No nie, nie starczy nam tego. Ten jak tam nawozi. <laughs> Grubo. Okej. Możemy mięsko zrobić. To do przetopienia. Granat odłożę. Blach mamy dużo. Spoiwa. No, ładnie, ładnie. Szkło. A, idę ten panel dać. To nam się przecież będzie... No, bardzo ładnie. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się takiego rozwoju sytuacji, że aż tyle tego.
Te panele to bardzo dużo.
Tak, no. To jest...
Bardzo dużo do przodu. No.
Szybciej się to generuje. No, ej, serio, czterdzieści siedem już. No to to jest bardzo dobry wynik.
Teraz.
Ale tego jest wszystkiego. Ja ci kręcę. Muszę tu porozdzielać.
Ja to jeszcze bym poszedł na tą trzecią.
Haha. No można by było pójść. Kurde. Możemy tak zrobić, no w sumie. Niech się i tak generuje. Tylko wiesz co, zrobię ten czekan. Za pół minuty.
Zrób.
I będzie.
Zrób. Ja wywaliłem się ze wszystkiego z ekwipunku.
Dobra, masz to mięso. Ci wziąłem tu. I... A te kur-, kurczaki są najedzone? Dałeś im papu? Właśnie, jak to działa ta krótkofalówka?
Nie?
Użyłem ją. Obóz łotrów zlokalizowany. Ty! Już widzę to. Jest taka... Nie wiem, czy ty to widzisz, ale w stronę wody jest ognisko. Tu w ogóle jest, czy jest jedna jaskinia. Ale numer. I mi pokazuje tam.
Nie, nie widzę tego.
To ci dam to, masz. I tam powinieneś widzieć ognisko w tą stronę patrząc. Czyli łotrzy to są stare, to nie są hunterzy, tylko... O, widzisz tam ognisko tam? Przez ścianę?
A jest.
No, ale nic na mapie tam nie widzę w tamtym kierunku, tylko po prostu, że łotrzy są. Chyba że to jest to, ale chyba nie, nie.
To może być na tej zasadzie, że po prostu będzie pokazywane, w którym kierunku mamy iść. Skąd fale są.
Tak, no, no, no. No dobra.
Ale faza.
No.
Faktycznie, no.
Dokładnie. Dobra, mam wszystko. A nie, nie mam tych. A nie, mam tu. Dobra, sztaby. I mogę już to robić. Okej.
Działaj.
Jeszcze tylko to.
Działaj, Mark from Poland.
To jest. Dokładnie. I... A, i z tymi czekanami w ogóle to też będziemy mogli na ściany lodowca się wdrapywać i te piórka sobie zdobywać. Tylko no, tam jest kawałek drogi, nie? I jeszcze nas może uderzyć wtedy, bo broni gniazdo orzeł. No i tak to wygląda, widziałeś? Fajne, nie?
No fajnie.
Ale tu, popa. <laughs>
No.
Także grubo.
Ciekawe, jaki damage mają.
No, ciekawe, ciekawe. Zostawimy sobie to. No i dobra. Eee, paliwo doleję. Wodę mam.
Ej, ja chcę latarkę do broni.
Masz to. O. Zrobimy kiedyś. To, tu.
Weź z tego naszego... O.
Dzięki.
Yy, no i co? I możemy iść ich rajdować, nie? Miałem granata.
Masz?
Tak. Yy, tylko jeszcze patrzę.
Zobaczę, jak za mną stoję.
Siekiera. Kilof. Cokolwiek.
Właśnie, ja nie mam nic.
Musimy zrobić siekierkę cztery T. Dobra, wiesz co to mam? Tu masz amunicję. Do broni. To zostawiam. To też. Płótno.
Dzięki.
I możemy lecieć. O, dwie pikowane tkaniny. No może na zimę się nam uda, powiem ci to.
No.
Dobra, i lecimy. Myślę, że na luzie.
Obóz to będzie to ognisko ich bez tego, bez bazy.
Tak. Czyli łotrzy to są ci słabsi jakby.
A nie, zobacz, cały czas. Ja odłożyłem tą krótkofalówkę i cały czas tam się pali.
Tak, bo jak to użyłeś, to jakby to zostanie. Znaczy, nie wiem czy jak długo, ale no. Ty, tam są typki? Tak, zobacz, tam są typki po... na wybrzeżu, tam. Ale ich mi nie pokazywało. Może to są świezi.
A jest no, nowa ekipa.
No dokładnie. Ale ich się nie opłaca. To są leszczyki.
Nie. Nic nie mają.
My idziemy tutaj po jakiś dobry lód. Fajnie te gęsi, czy coś tam lata na niebie. Nie wiem, czy ty, ty też teraz... Jezu, myślałem, że na minę nadepnąłem. Mały zawał. A, yy, masz siekierę.
Tu też będą walić z tego. Dobra, przymierzam.
Masz siekierę.
Gdzie masz tą siekierę? Poczekaj, <laughs> że przymierzam na headshota.
Rzuciłem z tobą. <laughs> Są, jest dwóch.
Gdzie on jest?
Skampił się.
Kuźwa, teraz łazi. Stań, typie.
No właśnie.
Nietrafiony. Ładuję.
Okej. Okay. Łeb. Dostał?
Co jest?
Dobra. Coś dziwnie.
O, amo się zwróciło jedno. Ty, bo tu ich było więcej, czy nie?
Na razie nie widzę typów. Tak, tak.
Trzech tu było? Nie, dwóch.
Chyba trzech, to jeszcze jeden jest na pewno.
Ten tu łazi. Dobra. To co, granacika, nie? Dobra. O, dwieście siedemdziesiąt coś stało.
A, on jest za szybą, nie może tu strzelić.
Tak, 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 no. A, dostanie kulkę tu. Na luzie. Masz? Siekierkę dałem ci, dobra. I lecimy.
O, mam.
No ładnie, ej, na jednym odcinku trzy bazy to rekord.
No i na poprzednim ta duża, największa.
Tak, no żeśmy się przyko- po to przygotowywali.
Tą dużą zostawimy. Niech ona się rozbudowuje, bo może będzie w niej bardzo dużo lutów.
Tak. Tak, liczę na tą windę, bo chciałem ci też pokazać, jak winda działa. Winda jest epicka. Wymaga bardzo dużo materiału, także no. Jeśli też macie jakieś propozycje ludziska, to śmiało piszcie o różnych survivalach. Mamy ogólnie jeszcze plany do paru gierek w przyszłości. Ale zawsze chętnie wysłuchamy, odpowiemy. Dziękujemy też za całe wsparcie, za wszystkie lajki i komentarze. Jeszcze trochę i zaraz to rozwalimy. No i niestety mamy jesień, tak? Mamy październik już, kurde. Masakra. Mam nadzieję, że te kurtki zrobimy sobie na zimę, bo no, nie udało nam się przez dwa sezony. <laughs> No, już się szykują. Dobrze, oni drzwi nagle nie otwierają tak znikąd. Hmm. No, rozwalimy to? Ty, bo ja mam tak siekierę, powiem szczerze, że zaraz mi padnie.
No, spoko. Weź shotguna.
Dobra. O kurde mi. Ten jak z pistola im wywalił.
No, człowieku.
Ale leżą. <laughs> Jeszcze tu jest jeden? Nie. Co tu mają? Ile? Trzy blachy, twoja amunicja i jeden granat. No, mogło być lepiej. Ale no cóż. A, jeszcze tu coś jest.
Nic ciekawego.
A, jest alkohol, moglibyśmy.
Jest destylarnia, ale ten...
Ty, jeden alkohol, jedną manierkę kosztuje sześć ziemniaków.
No, sześć ziemniaków właśnie.
Kurde. No to nawet nie ma jak z tego skorzystać za bardzo, nie?
O, płyta pancerna w stole.
Tak? O.
No, blacha tak zwana.
Ta. No to dobrze, to się też przyda. Chociaż powiem szczerze, nie wiem, do czego teraz my to... No ale czekan jeden mamy, także w sumie spoko, bo i tak będziemy potrzebowali w sumie tylko energii. Ech. To dobre z tą strzelbą. A, a tutaj nie ma nic? Nie ma. Wszystko żeśmy zobaczyli. Mam sześć żelaza. Przydałoby nam się trochę żelaza zebrać ogólnie, powiem ci.
Mm, mam szesnaście kawałków żelaza.
Tak? O, no to może starczy, kurczę.
Tak.
Tu jeszcze wezmę mięso.
Nie ma tu gdzieś ogniska?
Tu już wziąłem.
Jest.
Właśnie.
No to gitara.
No dobra, to co? Zmykamy do bazy.
Tak.
I będziemy się z wami żegnali. No, także mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić lajka. No i co? Myślę, że w przyszłym odcinku już będzie może to piekło. Zrobimy yy, te czekany. No i będziemy się szykowali do zejścia, bo właściwie, no co, brakuje nam tylko, tylko tych czekanów, no. Apteczki mamy. Jeszcze może coś zrobimy, żeby mieć więcej bandaży. O, bo ja nie mam bandaży. I jakoś to tam będzie. Także co? Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hejka!
No siema.